O, a co to za ścierwo? Hmm. A zrobię sobie recenzję tego. Hello, z tej strony ja, Skype, a dzisiaj zrecenzujemy to, jak było widać na wstępie. Znalazłem to w krzakach, więc nie wiem, co z tego pił, ale chyba zamknięte.
Kłamiesz, to wszystko jest twoja wina.
Tak, zamknięte.
A few moments later.
Przynajmniej trochę z kurzu się ob-, obmyję. I będzie łatwiej mi wypić, bo ubyło tego. Zobaczymy, czy to jest faktycznie tak dobre, jak to reklamują. Teraz dwieście pięćdziesiąt mililitrów gratis! Od trzydziestu lat! Wow! Mogliby tak zostawić, po prostu wpisać. W sumie nie jest złe. Piłem gorsze rzeczy. Nawet smakuje dobrze i nawet czuć te pomarańcze. Tylko czy są trzy, to tego nie wiem. Pewnie nie, przez to czuję się oszukany. Coś tu głupiego napisali. Mniej kalorii, bez substancji konserwujących, zawiera cukier, substancje słodzące. szesnaście i pół jabłkowego, trzy i pół procent soku pomarańczowego. To jest bardziej jabłkowy niż pomarańczowy. Jest to bardzo dobre ścierwo, jak na swoje ścierwowatość. Oceniam to na siedem na dziesięć. Chce ktoś to wypić? Nie słyszę głosów, no to zostawię to tutaj, gdzie było. Grzyby zjedzą. Bajo! Jak wrócić do domu?